Znajdujemy się na pomoście i to prywatnym pomoście, z którego widok mamy na Wisłę i to w jej najszerszym biegu.
Ale to nie jest program o geografii. Oglądacie kanał Kręcimy Nieruchomości i za chwilę pokażemy Wam moją najnowszą ofertę na sprzedaż. Zapraszamy. Cała powierzchnia tej działki to jest 2 hektary. Mamy tutaj 20 tysięcy metrów kwadratowych. Mamy dom główny, 607 metrów kwadratowych razem z piwnicami, 480 metrów bez piwnic i dodatkowo jeszcze mamy odrębny budynek garażu. Tam mamy 134 metry kwadratowe, tam mamy hangar na przykład dla łodzi, bądź kilka miejsc postojowych. Tam jest też dodatkowy piec na pelet. I jeszcze w tym domu, oprócz tej całej powierzchni, którą za chwilę zobaczymy, jest jeszcze takie dodatkowe studio. Tam mamy 50 metrów kwadratowych, ono ma swoje odrębne wejście. Tam jest salon z aneksem kuchennym, sypialnią i łazienką.
Ale to, co tak naprawdę oprócz budynku, który za chwilę zobaczymy, jego wnętrza, zachwyca w tym właśnie projekcie, to niesamowity widok, który praktycznie nie ma końca.
No ten widok nie ma końca, a specjalnie, żeby go podziwiać i żeby nic nam tego widoku nie zasłaniało, właściciele zrobili ten pomost, z którego możemy podziwiać Wisłę. I Wisła w tym miejscu właśnie ma swój najszerszy bieg. A zaraz paręset metrów, około kilometra stąd znajduje się już park krajobrazowy. Chyba tam mamy 150 różnych gatunków ptaków, a po drugiej stronie Wisły mamy już Puszczę Kampinoską.
I to jest idealny moment, żeby powiedzieć tak naprawdę, dla kogo to jest nieruchomość.
Dla kogo? No, biorąc pod uwagę lokalizację tej nieruchomości, wyjątkowy projekt, no to na pewno jest dla osoby, która szuka czegoś oryginalnego, szuka domu, jakiego w Polsce nie ma. Bo taka architektura, no to się nieczęsto zdarza. Miejsce i lokalizacja, czyli jakby jeden z głównych elementów, dla których kupujemy nieruchomości, no to jest kolejna wyjątkowa rzecz, bo taki dom na tak dużej działce, położony przy samej skarpie wiślanej, no to znam tylko jedną nieruchomość taką, czyli właśnie tą.
Czyli właśnie tą.
Na pewno jest to też miejsce dla kogoś, kto chciałby odetchnąć od Warszawy, kto chciałby odetchnąć od dużego miasta. Stąd też do Warszawy jakoś długo się nie jedzie, prawda? My od granic Warszawy jechaliśmy tutaj około 30 minut, doliczymy jeszcze trochę, no to do centrum jakieś, nie wiem, 50 minut dojeżdżamy.
No to to jest nic, bo umówmy się, że gdybyśmy chcieli naprawdę odetchnąć tak szeroką piersią i poczuć taki flow, jak tutaj można poczuć, no to musielibyśmy co najmniej na Mazury albo w góry się wybrać.
Dokładnie.
Ale ja też zauważam, że to jest na pewno dla tych z Was, którzy myślą o tym, żeby oprócz tego, że wyjechać i odetchnąć i oczyścić może swoje głowy, to jeszcze dla osób, które myślą o tym, żeby spędzać czas wielopokoleniowo, dlatego że ta bryła domu i w ogóle te dwa niezależne niemalże budynki właśnie dają taką możliwość, żeby nawet zaprosić tutaj całą rodzinę, zaprosić przyjaciół i w bardzo takich komfortowych warunkach z nimi przebywać.
Popatrz jeszcze na tą elewację. Wszystko to zostało zrobione, przynajmniej te tutaj kamienie, to są kamienie, które przyjeżdżały tutaj w takich, jako takie duże głazy i one były tutaj na miejscu rozbijane. Tutaj zobacz, mamy nawet ślady po tym, miejsca, gdzie wiercano się w te kamienie, następnie wbijano kliny i te kamienie były rozłupywane właśnie na takie mniejsze kawałki. Budynek ma już 10 lat, wiadomo, był budowany kilka lat, ale zobacz, jaka powstała architektura. Czegoś takiego w Polsce nie ma. To jest dom, który przypomina takie rancha, które buduje się na zachodzie Stanów Zjednoczonych. To jest taki dom przypominający też te australijskie rezydencje, które powstają w australijskim buszu. No, na pewno jest to architektura oryginalna. Ja się bardzo cieszę, że możemy Wam właśnie na kanale Kręcimy Nieruchomości jako pierwsi pokazać ten dom. Ja przez 16 lat, od 16 lat sprzedaję nieruchomości, ale jeszcze nigdy nie miałem tak oryginalnej oferty, tak świetnie położonej, bo mamy tutaj dom położony praktycznie na skarpie wiślanej, mamy widok na Wisłę, mamy ciszę i spokój. Z jednej strony mamy rzekę, a z drugiej strony mamy otoczenie lasu.
Ale też niezwykłe jest to, że tak naprawdę dom powstał z projektu dwóch bardzo odważnych osób, czyli właściciela, który miał na pewno odwagę, żeby coś takiego stworzyć i chcieć właśnie taki budynek, ale też odwaga była duża architekta.
A jak wejdziemy do środka, to zobaczycie też, jak bardzo zindywidualizowany jest ten budynek, jak zindywidualizowane jest to wnętrze i zobaczycie tam całą historię, historię podróży, jakie właściciel tego domu, twórca tego domu odbył w ciągu swojego życia.
To chodźcie, zobaczymy go w środku.
To jest w ogóle wnętrze, które było stworzone pod bardzo indywidualną taką aranżację.
Ono jest spersonalizowane.
Jest niesamowicie spersonalizowane.
I jak słyszałem historię, jak ten dom powstawał, jak on został <laughs> budowany i co zostało tutaj zrobione, te wszystkie też rzeczy, które zostały tutaj przywiezione z kilku zakątków świata, no to można powiedzieć, że tutaj ten dom jest taką historią właściciela, który go stworzył. Zobacz, tutaj pierwsze to, co mamy przy kominku od razu. Zwróćcie uwagę na ścianę. Tego nie widać może na pierwszy rzut oka, ale to jest wszystko tynk. Widzicie? To jest wszystko tynk, a ten kalendarz Majów, który zdobi nam tą ścianę przy kominku, jest właśnie zrobiony w tynku. Słuchajcie, to jest prawdziwe dzieło sztuki. Człowiek, który to stworzył, spędził tutaj, bo to jest wszystko robione ręcznie, człowiek, który to stworzył, spędził tutaj naprawdę długie godziny nad tym, żeby to wyglądało tak, jak wygląda. A takich miejsc, właśnie takich dzieł sztuki, spokojnie mogę użyć tego słowa, w tym domu jest kilka.
Ale najważniejsze jest też to, że tak naprawdę ten dom ma niesamowitą energię, bo właściciel tutaj skumulował energię wielu krajów, wielu miejsc, które odwiedził i tutaj naprawdę z tego domu bije bardzo pozytywna energia z każdego miejsca tak naprawdę, bo chodziło też o to, żeby w tym domu mogła spędzać czas pokoleniowo rodzina, dlatego on jest tak duży.
Tak, rodzina, przyjaciele, prawda? On ma też taki plan otwarty. Zobacz, z każdej strony mamy okna. Mamy tutaj dużo światła, więc jak widzicie, musimy <laughs> specjalnie się ustawiać, żeby to słońce na nas tak ostro nie padało. Ale dzięki tym dużym oknom ta przestrzeń tutaj, ta przestrzeń dzienna jest bardzo, bardzo dobrze doświetlona. Minęliśmy właśnie kuchnię, którą zobaczycie na przebitkach, a my teraz idziemy dalej, bo cała ta część domu stanowi takie jedno praktycznie pomieszczenie. Tutaj mamy tylko jedne drzwi szklane, które nam rozdzielają, ale właściwie to mamy trzy segmenty. Tam salon i miejsce na jadalnię. Tutaj można powiedzieć, że mamy taki salon wypoczynkowy. Mamy kolejny przykład kunsztu osoby, która dekorowała ten dom. Tak samo jak te napisy, to jest wszystko w języku Majów. To jest akurat pamiątka z podróży do Meksyku.
A jeszcze ważne jest to, że mimo tego, że dom jest duży, to tak naprawdę to nie on miał być tutaj punktem kulminacyjnym, tylko cała ta natura, która otacza ten dom. Bo zauważcie, że niewiele jest też miejsc, niewiele jest domów w tak bliskiej odległości od Warszawy, które dają nam takie możliwości, aby mieć otwartą przestrzeń bardzo, bardzo mocno i daleko sięgającą na naturę, na wodę, na to, co nas otacza.
No i na pewno ten dom gwarantuje nam intymność.
Powiem Wam, że w tej ostatniej części, która też jest bardzo ciekawie ozdobiona, jeżeli chodzi o ścianę, był początkowo basen, albo takie przeznaczenie było tego zagłębienia, ale obecny właściciel stwierdził, że
Chodźmy tam. Znaczy basen był. Basen był i to przez kilka lat działał tutaj basen, ale basen się znudził.
basen był.
To, co zostało tutaj zrobione zamiast tego basenu, to jest, można powiedzieć, że taki przykład, bądź może to być też inspiracja. Dla tych, którym już się ten basen znudził i jest tylko, wiecie, jest tam tylko woda i ten basen jest nieużywany, to tutaj możecie zobaczyć, jak taki basen można zaaranżować, jak można go zmienić, co można tu stworzyć. Tu po prawej stronie mijamy saunę, to jest sauna sucha, całkowicie działająca, a tutaj mamy basen. Zobaczcie. Kiedyś on był, to była oczywiście jedna niecka, teraz zostało to podzielone na takie trzy segmenty. Słyszałem też skojarzenie o tym, że teraz ten basen wygląda jak statek, jak galeon, jak okręt.
Okręt.
Mamy tutaj właśnie też trzy części. Tutaj mamy część rufową, tutaj śródokręcie, gdzie jest też, tak jak w prawdziwym okręcie, jest też taki najniższy poziom i tam poziom dziobowy. I zobaczcie, co tam jeszcze mamy. Mamy tam koło sterowe.
Ale ponoć tą część teraz uwielbiają dzieci, bo ona myślę, że jest bardzo pod nich stworzona i jest czymś, czego chyba nie widuje się w domach, bo też nie ma na to przestrzeni takiej dużej.
Normalnie się czegoś takiego nie widuje. Zobaczcie też, co mamy tutaj na ścianie. Tutaj mamy właśnie galeon i tutaj mamy kolejne wzory w tynku. Tutaj mamy akurat galeon. Tam przed nami mamy napis Mar del Nord, czyli Morze Północne po łacinie. A na ścianie przy drzwiach, w których wchodziliśmy, mamy mapę środkowego Meksyku. To jest dla mnie niesamowite. Ktoś musiał tutaj bardzo dużo czasu poświęcić, żeby to wszystko tak świetnie odwzorować, bo naprawdę tutaj pracy przy tym jest multum. Bo ta ściana, no to spokojnie ma jakieś 4-5 metrów długości, 3-4 metry wysokości, więc bardzo, bardzo dużo pracy.
Ale to, co też tutaj zachwyca w tym domu i myślę, że jest zdecydowanie taką wyjątkową rzeczą, to fakt, że cały czas obcujemy z naturą, którą mamy za tymi przeszkleniami.
Tak.
To są naprawdę takie wieloformatowe okna. Można mieć takie wrażenie i poczucie, że cały czas jesteśmy z tymi drzewami, z tą zielenią bardzo blisko.
I to nam wchodzi tutaj do tego domu, prawda? A zaraz, zaraz za skarpą mamy rzekę, za rzeką mamy puszczę.
I tak jak popatrzymy, stojąc w tym miejscu, no to nie mamy żadnych innych zabudowań. Zresztą tak jest ten dom też postawiony, że tutaj z żadnego pomieszczenia nie widać domu sąsiadów. No, też te domy sąsiadów są troszkę oddalone.
Dokładnie.
Ja jeszcze Wam teraz pokażę instalacje, jakie są w piwnicy tego domu, a później przejdziemy sobie i zobaczymy sypialnię. Poświęćmy chwilę czasu na to, żeby zobaczyć, co znajduje się pod tym domem, bo bardzo często pytacie nas o te kwestie techniczne. Tutaj spokojnie mogę Wam to pokazać, bo to jest też jedna z niewielu piwnic, jedna z niewielu zapleczy technicznych, gdzie to wszystko jest tak usystematyzowane, tak wszystko jest dokładnie opisane. Wyobraźcie sobie, że człowiek, który zajmuje się konserwacją tego sprzętu, mówił, że w żadnym innym domu nie widział czegoś takiego, tak świetnie poukładanych tych wszystkich rzeczy. A mamy tutaj sporo, bo przede wszystkim zaczynając od samej rekuperacji, idąc przez pompę ciepła, która odpowiada za ogrzewanie tej nieruchomości, dalej mamy panele fotowoltaiczne na dachu, mamy generator prądu, mamy dodatkowo piec na pelet, który jest takim elementem rezerwowym, takim zapewnieniem tego, że tego ciepła na pewno nigdy nie zabraknie, nawet w przypadku awarii tej pompy ciepła. Mamy tutaj generator, ale o generatorze prądotwórczym już mówiłem. Mamy dwie studnie, jedną taką główną, jedną zapasową. Mamy też przydomową oczyszczalnię ścieków. Wszystko po to, żeby ten dom był w 100% samowystarczalny. Może zabraknąć gazu, może zabraknąć prądu w dużej części Polski, ale tutaj będziecie wszystko mieli. Góra tego domu też nie jest oczywista. Jak widzicie, mamy tutaj przestrzeń nad jadalnią, mamy też przestrzeń nad przejściem do salonu, a to miejsce, w którym się znajdujemy, możemy spokojnie określić kładką. Kładką, którą utrzymują, no nie tylko te liny, bo tutaj mamy wszystko murowane, ale te liny służą też, no jako na pewno też element stabilizujący tą kładkę, ale są też przede wszystkim elementem ozdobnym.
No i z tej kładki możemy rozejść się do dwóch niezależnych sypialni, które tak naprawdę są swoim lustrzanym odbiciem. Każda z nich ma własną łazienkę. A oprócz tego jeszcze za nami jest gabinet.
To rozchodzimy się do tych sypialni.
Idziemy. Tak jak Wam wspominaliśmy, na górze są dwie bliźniacze sypialnie i każda z nich ma wyjście na taras. I to, co jest szczególne w każdej z tych sypialni, to również to, że tu jest wysokość ponad 3 metry. Wiecie, w takich tradycyjnych domach ze skosami, no to nie osiągniemy takiej wysokości, nie ma takiej możliwości technicznie. Natomiast tutaj to jest duża przestrzeń i ten oddech można łapać w każdym pomieszczeniu tak naprawdę.
Niezwykły jest ten dom też dlatego, że tutaj zostały użyte bardzo nieoczywiste materiały. Na przykład w sypialni mamy na ścianach matę. Takim zagłówkiem naszym na całej części ściany za łóżkiem jest mata. W ogóle cały dom ma bardzo dużo takich materiałów, które są bliskie natury. Zresztą dom jest otoczony naturą, więc chodziło o to, żeby on w całości tak wnikał w to miejsce, a nie wybijał się na ten plan pierwszy. Obok sypialni od razu mamy gabinet z dość dużym biurkiem, oczywiście regałem na książki i znowu niesamowitym widokiem.
A druga część tego domu jest całkiem inna. Zwróćcie choćby uwagę na to, jak zostały wykończone ściany. Tutaj wszystko mamy oczywiście w kolorach drewna i to wszystko jest zrobione z drewna, jak na przykład blat, ta wyspa, którą mam teraz przed sobą. Ale zwróćcie uwagę, co zostało tutaj położone na ścianach. Przecież to są płyty, prawda? Płyty, które jeszcze kilka lat temu wszyscy uważali za B i nikt nie chciał tego stosować w wykończeniu wnętrz, a tutaj dom był zbudowany 10 lat temu. On ma 10 lat i 10 lat temu właściciel wpadł na pomysł na to, żeby właśnie tak wykończyć wnętrze. Za mną znajdują się trzy pokoje, każdy ze swoją łazienką. Obecnie one są wykończone tak trochę hotelowo, ale to jest też związane z tym, jak obecnie ten dom jest wykorzystywany. A tutaj jest przewidziane takie miejsce, jak widzicie, z bardzo dużym stołem, z wyspą, takie miejsce na jadalnię, miejsce spotkań, gdzie ci wszyscy ludzie z tych pokoi się spotykają.
Kochani, jak widzicie, to wnętrze i ten dom daje ogrom możliwości, w zasadzie morze możliwości.
Tak jak to Morze Północne, które mamy tutaj na ścianie. A jeżeli Wy chcielibyście zobaczyć tą nieruchomość na żywo, to link do oferty znajdziecie w opisie tego filmu i tam będzie też kontakt do mnie. Wszyscy zainteresowani zakupem tej nieruchomości, zapraszam na prezentację.
Do zobaczenia i dziękujemy za dzisiaj.
Do zobaczenia.